Bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że ta impreza będzie się rozwijać i będzie nam coraz lepiej gościć tutaj wszystkich tych, którzy dzisiaj do nas przyjeżdżają. Ja pozwolę sobie przekazać głos panu wójtowi, który otworzy bieg.
Jubileuszowy Półmaraton Wiązowski z, z biegami towarzyszącymi za chwilę się zacznie.
Czy jesteśmy gotowi, panie sędzio? Uwaga zawodniczki, uwaga zawodnicy. Na miejsca. I już strzał. Na prawą stronę, na prawą stronę, na prawą stronę. Dzieci biegną po
Rola e, zarówno dyrektora Półmaratonu Wiązowskiego, jak i wójta gminy Wiązowna w kontekście imprezy jest e, bardzo przyjemna. E, ze względu na to, że impreza e, jest, fajnie się rozwinęła, już jest to jubileuszowa, jest e, wielu, wielu wspaniałych biegaczy, mnóstwo dzieci.
trzeciego. Gorące brawa! I proszę Państwa, mamy już pierwsze dziewczynki, mamy pierwszych chłopaków, ależ to piękny widok. Komenda będzie jaka? Będzie komenda na miejsca i będzie strzał z pistoletu. Na strzał z pistoletu startowego ruszamy. Uwaga. Na miejsca i strzał z pistoletu i ruszyli do boju. Mieliśmy tu wywrotkę, ale nic szczególnego się nie stało. Także już na trasie dziewczynki i chłopcy rocznik dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć. My się przygotowujemy do oklasków.
Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy tutaj zaszczycili nas swoją obecnością. Myślę, że impreza będzie udana.
Nad koleżankami i kolegami z ogromną przewagą ukończył bieg. Gdzie masz kartkę startową? Szybko oddaj kartkę i wróć do mnie. Tak, szybko oddaj kartkę i wróć do mnie. Już mamy drugiego zawodnika na mecie. Już czwartego, gorące brawa. Za chwilę porozmawiamy ze zwycięzcą. Mamy już pierwsze dziewczyny. A ja nie słyszę braw, proszę Państwa. Ja nie słyszę braw. Chodzisz do szkoły podstawowej w Wiązownie, mieszkaniec Ostrowi. Kuba, z kim jesteś na zawodach dzisiaj?
To jest zdecydowanie największa impreza w tej gminie. Ona też obejmuje najwięcej etapów i najwięcej procesów. Od łączności, która jest tutaj w tym momencie najważniejsza, po właśnie przeszukiwanie sponsorów, poczęstunek dla wszystkich, przygotowanie numerów startowych, przygotowanie bramek, boiska, uporządkowanie szkoły, posprzątanie terenu. Więc tego jest naprawdę bardzo dużo. To jest praca wieloetapowa, wielozadaniowa i między wieloma zespołami, które się spotykają i same we własnym zakresie ustalają szczegóły imprezy, tak aby wyszło to jak najlepiej.
A my już na starcie mamy dziewczynki i chłopców z roczników dwa tysiące, z roczników dwa tysiące dwa i dwa tysiące trzy. Zatem za chwilę na miejsca i strzał z pistoletu startowego rozpoczął się ostatni bieg szkół podstawowych.
Rozpędu fizjologicznego teraz dziewczyny się wysłuchują prawie biegną szybko. Najstarszych chłopców, chłopców od strony kierunek po populacji. Ale to, co mówiłem, patrzcie Państwo, mamy pierwszego zawodnika i mamy teraz naszą... Co się stało, co spowodowało i co było, że tak powiem, przyczyną tego, że pan ten bieg wymyślił i zorganizował go w Wiązownie po raz pierwszy trzydzieści cztery lata temu?
I uznałem, że właśnie bardzo dobrze będzie, jeśli się zrobi bieg przy końcu zimy, ale jeszcze przed okresem startu w biegach przełajowych.
Doszedłem do wniosku, że zawodnikom brakuje w okresie treningu przygotowawczego zimowego, brakuje takiego przetarcia i sprawdzianu przed sezonem głównym i przed sezonem przełajowym. I stąd moja inicjatywa stworzenia takiego biegu, który był pierwszym w Polsce biegiem długodystansowym, ulicznym, organizowanym w okresie zimowym.
Numery przechodzą na waszą własność po przekroczeniu mety, bo na razie to jest własność organizatora. Tak, tak. W momencie, jak przekroczycie metę, on się staje waszą własnością, waszą pamiątką. Może kto po raz pierwszy startuje na tak długim dystansie? Popatrzcie, brawa dla nich. Brawa dla debiutantów. Na miejsca. I już sędzia główny dał sygnał do rozpoczęcia biegu. Na trasie dziewczyny i chłopaki z roczników dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące i dwa tysiące jeden.
Rozkręciła się ta impreza pięknie i po drodze były między innymi okresy, kiedy stałym sprawdzianem dla kadry polskich biegaczek maratonu był właśnie nasz tutaj półmaraton wiązowski.
Już mamy pierwszego na mecie zawodnika. Już mamy za jego plecami drugiego.
Klub O K S Otwock.
Super, słuchaj, twoje rekordy życiowe na tysiąc metrów.
dwa pięćdziesiąt dwa na hali ostatnio.
Dwójkę biegałeś?
Nie.
dwa pięćdziesiąt dwa, to powiem ci bardzo dobry wynik. Drugi zawodnik, skąd jesteś?
Siedlec.
Yy, I jesteś rocznik?
dziewięć dziewięć.
dziewięć dziewięć, junior młodszy. Rekordy życiowe?
dwa czterdzieści trzy na kilometr.
Jest to dla młodzieży idealna rozrywka, idealne sprawdzenie się przed kolegami, przed koleżankami, jaki wynik osiągnę. I dla mnie wszyscy tutaj, którzy są, są wygrani. Nawet ci ostatni są też wygranymi, dlatego że nie siedzą w domu, nie siedzą gdzieś przed komputerem godzinami, tylko są na świeżym powietrzu, w ruchu, I mają, nawiązują dużo znajomości, dużo koleżeństwa i z roku na rok ta impreza kwitnie i oby tak jak najdalej kwitła.
Anita Rudnik, Olga Grabowska i Weronika Niemońska. Prosimy o ceremonię dekoracji.
Gratulacje. Wszystkiego najlepszego Ci życzymy. Medal udało Ci się wywalczyć. Biegaj dalej. Gratuluję, oby tak dalej.
Gratuluję Ci w imieniu olimpijczyków.
Podium Anita Rudnik. Nie wiem, kto wręczy nagrodę. Panie wójcie, bardzo prosimy. Tu mamy dyplom jeszcze. Panią radną prosimy także o wręczenie dyplomu. I gorące brawa, brawa kibiców. Bartek Grzela! Brawo, Bartek! Miejsce drugie wywalczył reprezentant Szkoły Podstawowej w Wiązownie Konrad Górecki. I miejsce pierwsze e, Klub Biegacza Rudnik Dawid Bilski. Prosimy o dekorację.
Gratuluję serdecznie wyniku i dalszych sukcesów życzę.
Anastazja Frelek! Brawa dla Anastazji. Miejsce drugie wywalczyła także reprezentantka Szkoły Podstawowej Wiązowna Alicja Wit. A miejsce pierwsze reprezentantka Szkoły Podstawowej Ręczaje Natalka Rudnik. Gorące brawa, panie, panowie, do dzieła. Ceremonia dekoracji. Franciszek Szczypiński. Brawo, Franek. Miejsce drugie wywalczył Igor Brudziński. I miejsce pierwsze okazał się mało gościnny, bo to reprezentant gospodarzy Szkoły Podstawowej w Wiązownie, Kuba Kośla. Brawo, Kuba!
Kuba, jak ty to robisz? I w nauce najlepszy, i w sporcie. Gratuluję ci.
Marta Strzelecka. Gorące brawa! Miejsce drugie wywalczyła reprezentantka klubu biegacza Rudnik Paula Kosmala. Miejsce pierwsze reprezentantka Gimnazjum Szkół Salezjańskich Olga Nowak.
Dominik Kubaj! Prosimy o brawa! Miejsce drugie wywalczył także reprezentant F K S-u Pogoń Siedlce Jakub Szymański. I miejsce pierwsze reprezentant Gimnazjum w Kołbieli Aleksander Wiącek. Brawo! Jest Otylia Majewska, Józefów Strumienie. Prosimy o brawa.
Gratuluję, Otylia, przepięknego biegu. Proszę, prezent dla ciebie.
Piotr Wiącek. Miejsce drugie, także Szkoła Podstawowa Wiązowna, Marcin Wilczyński. I miejsce pierwsze Dawid Konkol, Szkoła Podstawowa Glinianka.
No, gratuluję. A za rok, jak będziesz startował, to tu musisz być, tak?
Gorące brawa, popatrzcie, jak to pięknie wygląda. Całą swoją osobowością, całym swoim jestestwem dołączają do
Bieg krasnoludków, że teraz jest tak pięknie kontynuowany i coraz więcej dzieciaków ku radości swoich rodziców biega, no to mnie jako, jako człowieka, który całe życie związany był sportem, a szczególnie z bieganiem jako zawodnik również, bardzo cieszy.
rodziców teraz z dzieciaczkami. Ktoś zgubił czapkę mikołajową czy czapkę krasnoludka. A teraz ci najmłodsi, którzy jeszcze bez y, opieki.
To jest wielki zaszczyt móc być dzisiaj na trzydziestym piątym biegu Wiązownej. Są to niesamowite emocje. Prawie popłakałam się, kiedy zobaczyłam mnóstwo dzieci, które biegły, nawet kobiety w stanie błogosławionym. Jest to niesamowita atmosfera. Mam nadzieję, że będę mogła być i w następnych latach. Po pierwsze, wspaniała atmosfera, po drugie, promocja sportu, oby takiej więcej.
Mamy dzieciaczki na wózkach, a więc bardzo malutkie dzieci. No i mamy także, y, ciekaw jestem, czy panie w stanie błogosławionym też biegną, bo pewnie też byśmy zaliczyli tutaj y, jako y, krasnoludki. Najmłodszej uczestniczce Amelii Zwolińskiej, dwumiesięcznej dziewczynce, która brała udział w biegu krasnoludków.
Szkoła Podstawowa Glinianka. osiemdziesiąt osiem osób ukończyło przy dwustu sześćdziesięciu dziewięciu uczniach. Miejsce to dało na współczynnik trzydzieści dwa zero siedem.
Półmaraton nasz Wiązowski jest dla wszystkich, począwszy od maleństw takich, które się dopiero urodziły, mogą biegać już w wózeczkach z rodzicami, a skończywszy na seniorach, wszyscy u nas są mile widziani.